Jak pory roku Vivaldiego zmienia się światło w twoich oczach. Powiedz mi, życie, coś miłego. Nie pędź tak, proszę, daj odpocząć. Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć. Wczoraj biały, biały welon, jutro białe, białe włosy. Nie masz do kogo.
Uczelni do sprawdzenia, jednak teraz poziom podniecenia większy. Dziś zdradziła Ryśka po raz pierwszy. Czuła się lepsza i czuła, że należy jej się lepszy. Ryszard taryfiarz niezrzeszony w korporacji i Marysia lat temu trzy poznali się podczas wakacji. Dzisiaj kluczak pierogi, ta licencjatka psychologii robi jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Magistra broni, z podwójnych nerwów teraz je podwójną pepperoni. Choć zwykle dba o linię, teraz to pierdoli. Teraz o nim, Rysio taxi driver, zbieżność z klanem przypadkowa całkiem. Wiezie babę właśnie na taryfie czwartej z delikatnej wałkiem, bo powinien normalnie, wkurwia go, bo wali od niej warzywniakiem. Patrzy przez ramię, czy nie
Hmm, ciekawe, któż to? Tak? O, już jadę, szefie, już jadę.
uczelni do sprawdzenia, jednak teraz poziom podniecenia większy. Dziś zdradziła Ryśka po raz pierwszy. Czuła się lepsza i czuła, że należy jej się lepszy. Ryszard taryfiarz niezrzeszony w korporacji i Marysia lat temu trzy poznali się podczas wakacji. Dzisiaj kluczak pierogi, ta licencjatka psychologii.
Siemano, co dziś na obiad, stara?
Dla dzieci mam tutaj, a ty idź sobie, stary, coś z lodówki weź. Dzieci, obiad! Zsijcie, zsijcie do woli.
Dobra, to ja idę. Dzieci spać, bo się chcę tutaj z Grażynką trochę pobawić, nie?
Przestań.
To teges, nie? Spać.
Chodź, Rysiu, chodź.
Ty, Groszko, ale się dziś w robocie styrałem.
Pochwalony jest Chrystus. Co ty nie powiesz, Rysiu?
No. Dasz wiarę?
Ciekawe, gdzie te dzieciaki.
Ty czekaj, ja też obuwie zdejmę.
O kurwa, co tu się dzieje? Ryszard, zobacz! Co ona robi?
Boże drogi!
Gdzie jest Maciek?
Gdzie jest Maciek?
Maciek jest w łazience, się zaciął.
Daj kamienia! Maciek, ty żyjesz?
Co się, co się, co się stało?
Od dwóch dni.
Łazienka jest zamknięta.
Coś, co się stało?
Od dwóch dni.
Łazienka jest zamknięta.
Rurku, pierdolony. Rurku, pierdolony.
Mamo.
Rurku.